Dzień dobry, Janusz Pietruszyński, tu Cire Cafe, magazyn wideo rozmów portalu energetycznego CIRE, magazyn, w którym przyglądamy się transformacji energetycznej, wyjaśniamy, podpowiadamy, ale również edukujemy i mam wielką nadzieję, że dzięki temu pomagamy Państwu łączyć kropki. A dziś gościem magazynu Cire Cafe jest Maciej Kowalski, od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prezes Ignitis Polska i jednocześnie Ignitis Renewables. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Misją portalu CIRE i naszego magazynu Cire Cafe jest również przedstawianie uczestników rynku. To nasze pierwsze spotkanie na łamach CIRE, więc bardzo jestem ciekaw, w którym momencie nasze kropki się połączą, w którym momencie rozwoju waszej spółki spotykamy się przed kamerami, a mówiąc wprost, jaki to jest rok dla Ignitis Polska?
Na pewno jest to rok przełomowy. Przełomowy z tego względu, że grupa, która rozpoczęła działalność w roku dwa tysiące siedemnastym w Polsce, doszła już z tą, z tą działalnością do takiego etapu, w którym możemy powiedzieć, że już jesteśmy jakby uczestnikiem rynku, który ma już swoje osiągnięcia, ma swoje projekty, które są na rynku już widoczne. Szczególnie po stronie Renewables, to jest obszar, który zaczęliśmy rozwijać nieco później. Mamy jeden w pełni operacyjny projekt i w tym roku dwa nasze sztandarowe projekty na Dolnym Śląsku. Kończymy ich budowę, wchodzą do pracy, do systemu. Z tego chociażby względu jest to dla nas bardzo ważny moment przed jakby dalszym rozwojem.
Panie prezesie, na czym wy robicie pieniądze?
Na produkcji energii elektrycznej, odnawialnej, ekologicznej. Oprócz tego grupa jest no, takim przedsiębiorstwem, cała grupa Ignitis zasiedziałem z dość dużą historią, z przeszłością i ma inne funkcje w, na Litwie związane na przykład z operatorem sieci dystrybucyjnej, ale no, główną, głównym obszarem, to ten ciężar działalności jest po stronie generacji, a po drugiej stronie po stronie komercjalizacji, czyli dostarczania tej energii do odbiorców na wszystkich rynkach, w których jesteśmy aktywni. Czyli sprzedaż energii i jej produkcja.
Pewnie jak każdy menażer uważnie pan obserwuje również, co robi konkurencja. W związku z tym, na czym polega wasza obietnica handlowa? Jak wy się pozycjonujecie do rynku, co jest unikalną cechą waszej oferty?
Nasza pozycja jest zawężona do pewnego rodzaju obszaru rynku, nie, szczególnie w Polsce. Tak? Na Litwie to zupełnie inna rola, o której już mówiłem, ale w Polsce koncentrujemy się na klientach biznesowych, staramy się dostarczyć klientom produkty energetyczne, które są skrojone pod nich, bardzo zindywidualizowane i wymagające z punktu widzenia dostawcy dość dużej wiedzy, dość dużej kompetencji w ramach realizacji kontraktacji tego typu produktów. Czyli zajęliśmy, czy zajmujemy niszę w rynku, która wymaga sporego profesjonalizmu, ale dla ograniczonej liczby odbiorców. Celujemy w segment klientów od małego biznesu do dużego, no ale nie jesteśmy, przynajmniej na razie, aktywni w tym segmencie, powiedziałbym, największych odbiorców, takich, powiedziałbym, gigantów energetycznych w Polsce. Tym bardziej, że tak naprawdę dopiero kilka lat funkcjonujemy, więc się uczymy jeszcze.
Na Państwa ekranach magazyn Cire Cafe, dziś spółka Ignitis Polska i Ignitis Renewables. Panie prezesie, wywołał Pan temat innych krajów, jak Pan spotyka się z kolegami, menadżerami z Waszej grupy, ale również z innych spółek i rozmawiacie sobie o rynkach energetycznych w Europie Środkowej, Wschodniej, to Pan używa tego klasycznego zdania. No u nas w Polsce jest trochę inaczej, bo nasz rynek jest specyficzny. Czy pewne rzeczy są podobne, ale dzieją się z inną dynamiką?
No jedno i drugie, muszę przyznać. Polski rynek jest specyficzny. Może na dowód podam dwie rzeczy. Jedna to taka, że jesteśmy ostatnim dużym rynkiem, a przedostatnim rynkiem w ogóle, na którym nie ma funkcjonującego płynnego rynku finansowego energii elektrycznej, czyli nie ma po prostu kontraktów futures. Aczkolwiek mamy już zapowiedź pana prezesa T G E, że taki rynek powinien rozpocząć działalność z końcem roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. No ale to już jest pewnego rodzaju fundament, który nas odróżnia. Drugi aspekt, który jest dość istotny, szczególnie po stronie odbiorców i jakby sprawności procesu obsługi klientów, jest kwestia braku tak zwanego na innych rynkach Central Hub, czyli po naszemu CIRE, czyli systemu wymiany informacji o uczestnikach rynku energii. I jest to dość spore zapóźnienie po, po stronie polskiej. Ale są też aspekty pozytywne. Stosunkowo łatwo i dość przyjazna jest sposób funkcjonowania spółek energetycznych w Polsce, dlatego mamy dość dużo uczestników.
I też mamy kilka rozwiązań rynkowych, które mimo że odmienne, przykładowo rejestr gwarancji pochodzenia, no, spełniają swoją funkcję. Tak? On mógłby pewnie działać trochę inaczej, szczególnie system wydawania tych gwarancji pochodzenia. On jest odmienny niż w większości Europy, ale sam rejestr działa bardzo, bardzo sprawnie.
Jeżeli chodzi o takie helicopter view, to pan prywatnie ma taki kraj w naszym regionie, mam na myśli Europę Środkową i Wschodnią, który robi to dobrze i powinien być dla naszego polskiego rynku energetycznego jakimś benchmarkiem?
Ja myślę, że każdy, no, no, kraje się różnią, bo mają też różną historię, tak? W związku z czym tą energetyczną, w związku z czym inne, inne uwarunkowania powodowały, że gdzieś są bardziej lub mniej zaawansowane. No przykładowo, i tutaj taki pozytywny przykład, myślę, że to jest Estonia, gdzie digitalizacja pomiaru odbyła się w, w czasie dwóch lat. My w tej chwili już robimy to dwadzieścia cztery lata, w związku z czym, jak widać, widać różnicę, prawda, jeżeli chodzi o, o, o postęp. To też powoduje, że inne są możliwości dostępne na, na rynku. Innym ciekawym rynkiem dla nas w dużej mierze ważnym, no to jest rynek niemiecki, który jest o wiele głębszym rynkiem niż polski. I jeszcze nie do niedawna był całkowicie zablokowany dla kontraktów P P A ze względu na system feed-in tariff, ale w tej chwili jest jednym z szybciej rozwijających się w tym zakresie i to widać, że ten postęp jest, jest dość duży. Myślę, że jeżeli chodzi o rozwój energetyki odnawialnej, no Niemcy są niekwestionowanym liderem w Unii Europejskiej.
W tym wątku ostatnie pytanie, to jest takie klasyczne pytanie w magazynie Cire Cafe, które kieruję no, w zasadzie do wszystkich menadżerów z kluczowych spółek. Wychodzimy powoli z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kolejna perspektywa przed nami. Panie prezesie, po tym roku, co jest dla pana największym znakiem zapytania, jeżeli chodzi o przyszłość polskiego rynku energetycznego, ale też sektora O Z E?
Jeśli chodzi o O Z E, to chyba największym pytaniem jest liberalizacja ustawy o odnawialnych źródłach energii, umożliwienie szybszego rozwoju źródeł. Natomiast wielkim, wielką niewiadomą ciągle pozostają magazyny energii. Cały rynek czeka z niepokojem. Ilość wydanych warunków projektów na rynku no, powoduje, że być może osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z nich nie zostanie wybudowanych.
Natomiast nadal nie ma, jak popularnie w biznesie mówimy, business case. <laughs> Trudno w tej chwili sfinansować tego typu inwestycje, aczkolwiek już wiemy, że musimy to zrobić. Czyli ja bym powiedział, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty powinien być tym rokiem, kiedy ten business case po stronie magazynów energii zaistnieje w Polsce i spowoduje, że będziemy w stanie zarządzać wieloma problemami, z którymi obecnie się stykamy na rynku energii i do których chyba bez magazynu energii, magazynów energii nie dojdziemy. Myślę też, że ten przyszły rok powinien być rokiem decyzji odnośnie tego, jak wychodzić z węgla, w jaki sposób. To już jest decyzja strategiczna, polityczna, że musimy to, już wiemy od dawna, ten, ta perspektywa wyjścia i sposób tego wyjścia z wydobycia najpierw, potem z generacji będzie kluczowa i tak naprawdę wokół tej strategicznej decyzji będzie zbudowany cały rozwój rynku energii przez najbliższe, no, tak naprawdę dwie dekady. W związku z czym oprócz tego, aby ułatwić inwestycje po stronie źródeł odnawialnych, magazynów, konieczne jest określenie tego, tego sposobu wyjścia z produkcji węglowej.
Ignitis Polska i Ignitis Renewables dziś w magazynie Cire Cafe. Panie prezesie, końcówka roku przed nami, czas podsumowań, czas sprawdzania, co w Excelu się zgadza, co zostało dowiezione, mówiąc biznesowym językiem. To w pana takim menadżerskim poczuciu, co wam się w tym roku no, wyraźnie udało, z czego jesteście najbardziej zadowoleni?
Na poziomie grupowym e, chyba najistotniejszym wydarzeniem jest e, rozpoczęcie przygotowań do pierwszego projektu offshore'owego, e, projektu Kuronia Nord. To będzie farma siedemset megawatów offshore'owa, pierwsza w krajach bałtyckich. Po stronie spółek polskich kluczowe, szczególnie dla, dla Renewables, jest uruchomienie farmy Silesia jeden, to jest pięćdziesięciomegawatowy projekt, i rozpoczęcie pierwszej fazy, będzie jeszcze druga na przełomie roku, przyłączenia do sieci Silesii dwa. Jest to farma o łącznie mocy sto trzydzieści siedem megawatów. Więc dla nas to jest bardzo ważny moment, jeżeli chodzi o wytwarzanie. Praktycznie niemalże potroimy do końca roku nasze moce wytwórcze w Polsce.
Jeśli chodzi o Excelowe podejście po stronie spółki Ignitis Polska, gdzie zajmujemy się obrotem energią, podjęliśmy kluczowe decyzje strategiczne o, o, o rozwoju w kolejnych latach. W tej chwili wzmacniamy swój zespół. Natomiast po stronie sprzedaży to jest akurat najgorętszy moment. Jeszcze, jeszcze nie, nie znamy finalnych wyników, ale już możemy z dość dużą dozą pewności powiedzieć, że wzrost będzie przynajmniej o kilkadziesiąt procent, jeżeli chodzi o wolumen zakontraktowany względem zeszłego roku w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym z dostawą w przyszłości. Czyli również bardzo dobry rok, niezwykle przełomowy, dający nadzieję na to, że na tym rynku będziemy rozwijać się dalej.
Moja ulubiona odpowiedź zawsze, jak pytam menadżerów o to, jaki był rok, brzmi: to zależy. Zatem może na koniec naszego spotkania, panie prezesie, jakaś jedna dobra wiadomość, jeżeli chodzi o polski rynek po tym roku. Może widzi pan coś, co przegapiliśmy, o czym nie mówiło się zbyt dużo, a co w pana ocenie jest nową wartością i może za chwilę dać całej branży sporo radości.
No ja nie wiem, czy to tak przeszło niezauważone, ale dla mnie jest niezwykle istotne. Jest to nowy projekt Krajowego Planu na Rzecz Energii Klimatu i on daje nadzieję <laughs> właśnie, daje nadzieję na to, że tą ścieżkę sobie ustalimy w Polsce i będziemy mogli konsekwentnie, konsekwentnie ją realizować. Naprawdę te fundamentalne kwestie, takie makroekonomiczne, są kluczowe dla planowania biznesowego. Mówi się, że biznesplan powinien się spinać na serwetce bez jakichś złożonych analiz. No w tej chwili nie mamy takiej sytuacji. Mam nadzieję, że właśnie ustalenie tego docelowego miksu energetycznego w Polsce i przedstawienie jakiegoś scenariusza rzeczywiście pozwoli tym uczestnikom, którzy chcą brać udział w tej transformacji, do jakiejś przynajmniej kilkuletniej wizji inwestycyjnej, którą będą mogły realizować. Również pozytywnym aspektem jest plan inwestycyjny P S E, który daje rzeczywiście ramę dla, dla rozwoju źródeł odnawialnych i transformacji energetycznej. Miejmy nadzieję, że on zostanie zrealizowany zgodnie z ambicjami. A po stronie obrotu no kluczowy to będzie uruchomienie no już w opóźnionym terminie, ale platformy CIRE.
Bardzo dziękuję panu za komentarz, dziękuję za, za pana perspektywę i za spotkanie w magazynie Cire Cafe.
Dziękuję bardzo.